Sezon turystyczny w pełni. Na wizyty gości przygotowana jest gminadywity. Są tu nie tylko malownicze krajobrazy. Zgodnie ze strategią rozwoju gminy powstaje również infrastruktura turystyczna. W związku z bliskością Olsztyna Dywity nastawiają się przede wszystkim na turystykę jednodniową lub weekendową, a taką zwykle są wycieczki kajakowe.
Zrealizowaliśmy rzeczywiście wspólnie również z innymi gminami w ramach projektu realizowanego przez Stowarzyszenie Dom Warmiński właśnie pomost dla kajaków w miejscowości Brąswałd. Jest to pierwszy pomost na tej trasie. Koszt realizacji tego projektu to około 200 tysięcy złotych.
70 tysięcy złotych to wkład własny gminy. Resztę kosztów pokryły pieniądze z Regionalnego Programu Operacyjnego Warmia i Mazury. Dzięki pozyskaniu tych unijnych środków można było utworzyć przystań kajakową z prawdziwego zdarzenia, z dużym i wygodnym pomostem, a także stojakami na kajaki i wiatą, pod którą mogą odpocząć kajakarze. Już w najbliższą niedzielę przystań zostanie uroczyście otwarta.
Będą kajaki, które będą nieodpłatnie udostępniane dla wszystkich uczestników właśnie z tego pomostu tutaj pływającego do przepłynięcia na jezioro Mosąg, które mamy w okolicy. Także bardzo serdecznie zachęcamy do przyjechania do Brąswałdu w niedzielę 22 lipca o godzinie 14.
Gmina zaprasza na to wydarzenie całe rodziny, niekoniecznie tylko te pływające.
Przewidujemy różne atrakcje, to będzie to taki trochę piknik i sołecki, i nie tylko. Także ognisko, kiełbaski, no taka myślę piknikowa atmosfera w niedzielę, takim niedzielnym pikniku.
Gmina stawia na własny rozwój turystyczny, ale pamięta też o sąsiadach, którym tegoroczne wakacje zamiast tłumu turystów przyniosły ogromne szkody.
Niedawno nawałnica w Bisztynku spowodowała duże uszkodzenia, szczególnie dachów. No i tutaj odpowiadamy na apel samorządowców z Bisztynka i chcemy w niedługim czasie przekazać około 2000 dachówek, dachówki takiej porozbiórkowej, której już niestety dostępnej na rynku nie ma.
A właśnie takiej solidnej poniemieckiej dachówki mieszkańcy Bisztynka potrzebują do odbudowy swoich domów. Zdatną do przekazania dachówkę udało się znaleźć w Brąswałdzie.
To był przeznaczony budynek do rozbiórki. Poprosiłem tutaj strażaków. Strażacy z OSP Kieźliny, z OSP Brąswałd przyjechali, nie? No i tak żeśmy wspólnymi siłami rozebrali, zdjęliśmy raczej dachówkę z tego dachu, bo ten budynek podlega pod rozbiórkę. Ułożyliśmy tutaj przy parkingu. No jest gdzieś tak około 2000 dachówek. To komuś tam się jednak przyda.
Strażacy niezwykle sprawnie rozebrali stary dach, pozyskując nadające się do użycia dachówki.
Taka sprawna organizacja pracy przy odzysku dachówek to zasługa wprawy nabranej przy gaszeniu pożarów dachów, ale i dobrego serca zawsze chętnych do pomocy strażaków ochotników.
No to tylko wystarczy dobre serce, dobre ustawienie, no i szybko ściągnąć i będzie dobrze. Zabiorą, niech się cieszą.
Z takiej darowizny mieszkańcy Bisztynka na pewno się ucieszą, bo taką ilością dachówek można załatać kilka dziurawych dachów lub jeden cały stworzyć na nowo.
No to tak.
Gmina Dywity na tej darowiźnie nie poprzestaje. Szuka już kolejnych źródeł pozyskania dachówek. Władze gminy sfinansują także transport tych materiałów do czekającego na pomoc Bisztynka.